ZUS oferuje wiele dodatkowych świadczeń, o których wiedza nie jest powszechna. Jednym z nich jest ryczałt energetyczny, który miesięcznie może przynieść dodatkowe trzysta dwanaście siedemdziesiąt jeden złotych seniorom, zmniejszając ich wydatki na energię. Dowiedz się, kto może skorzystać z tej pomocy i jak złożyć wniosek. Niewiele osób jest świadomych istnienia pewnego dodatkowego wsparcia finansowego w formie dodatku do emerytur, jakie oferuje Zakład Ubezpieczeń Społecznych. To niestety wielka strata, ponieważ wiele starszych osób z powodzeniem mogłoby poprawić swoją sytuację finansową, otrzymując trzysta dwanaście siedemdziesiąt jeden złotych każdego miesiąca. ZUS, poza standardowymi emeryturami i rentami, zajmuje się również wypłatą innych świadczeń, które mają na celu złagodzenie i poprawę sytuacji materialnej osób z ograniczonymi możliwościami zarobkowymi. Jednym z takich wsparć jest tak zwany ryczałt energetyczny. To świadczenie jest nieocenioną pomocą, zwłaszcza dla osób starszych, które często borykają się z rosnącymi kosztami utrzymania i opłatami za media. Seniorzy mogą ubiegać się o tę comiesięczną kwotę trzysta dwanaście siedemdziesiąt jeden złotych, której celem jest pokrycie przynajmniej części wydatków związanych z korzystaniem z energii. Proces uzyskania tego wsparcia jest zdecydowanie nieskomplikowany, wystarczy wypełnić i złożyć określony wniosek. Ryczałt energetyczny pełni funkcję istotnego dodatku, który pomaga w częściowym pokryciu kosztów za energię elektryczną, gaz oraz ogrzewanie. ZUS regularnie dostosowuje wartość tej pomocy finansowej, uwzględniając takie czynniki jak wzrost kosztów życia czy wskaźniki inflacji obowiązujące w danym okresie. To oznacza, że wysokość ryczałtu może zmieniać się co roku, co jest formą zabezpieczenia dla emerytów przed utratą wartości pieniądza i rosnącymi wydatkami domowymi. Ryczałt energetyczny przysługuje określonym grupom społecznym, co jest uregulowane prawnie. Zasadniczo stanowi on pomoc pieniężną, która co miesiąc minimalizuje obciążenia finansowe wynikające z konieczności opłacania rachunków za media w gospodarstwach domowych. Wspiera on osoby, które często muszą mierzyć się ze znacznymi kosztami związanymi z codziennym zużyciem energii. Prawo do tego dodatku mają osoby, które odnoszą korzyści z niego na podstawie wyznaczonych kryteriów. Kombatanci to osoby, które brały udział w działaniach wojennych, często z narażeniem własnego życia. Są to ci, którzy przeszli przez piekło konfliktów zbrojnych, broniąc swoich krajów i idei, jakie im przyświecały. Żołnierze pełniący zastępczą służbę wojskową to ci, którzy zamiast standardowej służby wojskowej zostali zatrudnieni w trudnych i często niebezpiecznych warunkach, jak praca w kopalniach węgla czy kamieniołomach. W takich miejscach nie tylko wykonywali ciężką pracę fizyczną, ale często byli narażeni na różnego rodzaju niebezpieczeństwa związane z charakterem tych zawodów.
Ponadto emeryci lub renciści będący wdowami lub wdowcami po kombatantach, a także ci, których małżonkowie byli żołnierzami przymusowo zatrudnionymi, mają prawo do szczególnego wsparcia finansowego po śmierci partnera. Te osoby korzystają z emerytur lub rent przyznawanych jako forma wsparcia ze strony państwa za zasługi ich bliskich bądź za doświadczone represje. Ryczałt energetyczny jest dodatkowym świadczeniem, który co roku podlega waloryzacji w marcu, równocześnie z aktualizacją wysokości emerytur i rent. Od pierwszego dnia marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku kwota tego ryczałtu wynosi trzysta dwanaście przecinek siedemdziesiąt jeden złotych miesięcznie. Pieniądze te są dodawane do regularnych świadczeń pod warunkiem, że dana osoba spełnia wymagane kryteria i złożyła wniosek do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Aby uzyskać ryczałt energetyczny, należy złożyć odpowiedni wniosek w ZUS w dowolnie wybranym terminie. Procedura ta wymaga wypełnienia formularza ZUS E R K, który można łatwo znaleźć zarówno w lokalnych placówkach ZUS, jak i na ich oficjalnej stronie internetowej. Wraz z formularzem konieczne jest przedłożenie odpowiednich dokumentów potwierdzających prawo do tego świadczenia. Dla osób poszkodowanych przez działania wojenne lub represje wymagany jest dokument wystawiony przez szefa Urzędu do Spraw Kombatantów i Osób Represjonowanych, który potwierdza okresy ich działalności kombatanckiej lub represji. W przypadku wdów czy wdowców należy dołączyć decyzję potwierdzającą ich status jako członków rodziny po kombatancie, również wystawioną przez ten sam urząd. Dokumenty te stanowią formalne potwierdzenie zasług czy przeżyć tych osób i są kluczowe przy ubieganiu się o ryczałt energetyczny. Zaświadczenie, które wydawane jest przez Wojskową Komendę Uzupełnień, stanowi formalne potwierdzenie dotyczące okresu oraz rodzaju przymusowego zatrudnienia, jakie miało miejsce w ramach zastępczej służby wojskowej. Dotyczy to osób, które zostały objęte obowiązkiem takiej służby wojskowej. Natomiast dla wdów, które straciły małżonków z powodu przymusowego zatrudnienia w armii, właściwy organ wojskowy wydaje odpowiednie zaświadczenia. Co istotne, w odniesieniu do składania wniosków nie istnieją żadne określone ramy czasowe, co oznacza, że można je dostarczać w dowolnym dniu danego roku, co znacznie ułatwia proces administracyjny zainteresowanym osobom. Jeśli chodzi o wypłatę ryczałtu energetycznego, jest on przekazywany jednocześnie z emeryturą lub rentą. Dzięki temu osoby uprawnione otrzymują należne środki finansowe w tym samym czasie co standardowe świadczenie, co dodatkowo pomaga w przejrzystym zarządzaniu finansami. Beneficjenci ryczałtu energetycznego mają również możliwość skorzystania z bonu energetycznego, który jest jednorazową dopłatą przeznaczoną na pokrycie kosztów energii elektrycznej. Jest ona szczególnie dedykowana gospodarstwom domowym o niskich dochodach. Różnicę między ryczałtem energetycznym a bonem energetycznym stanowi kryterium dochodowe. Ryczałt ten przysługuje wszystkim uprawnionym, niezależnie od poziomu dochodów, co czyni go wsparciem powszechnym.
Z kolei bon energetyczny jest świadczeniem uzależnionym od sytuacji finansowej, co oznacza, że tylko osoby spełniające określone warunki dotyczące poziomu dochodów mogą z niego skorzystać. Dzięki temu system wsparcia energetycznego jest bardziej zróżnicowany, dostosowując się do indywidualnych potrzeb różnych grup społecznych.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.